Cześć! Dzisiaj zgodnie z planem wybraliśmy się na wieś. Jest już dwudziesta pierwsza, ale jesteśmy tutaj od około piętnastej. Dużo czasu zebrało nam, e, zabrało nam zebranie się do domu. Tutaj Jagoda ze mną wędruje. Hej, przywitaj się. Hej. A wędrujemy sobie. No i jak tutaj przyjechaliśmy, to od razu wziąłem się do pracy. A, tak musiałem troszkę ogarnąć tutaj przejazd, bo było e, no, już tak zarośnięte, że gałęzie wchodziły na samochód. Tutaj sobie ogarnąłem dojście do e, skrzynki z licznikiem gazu. Musiałem wykosić e, trochę. O, tutaj jest ta skrzynka. Tam jeszcze wyciąłem e, pod namiot trochę, o, za tą choinką, <laughs> za tym świerkiem. Duży plac taki um, wykosiłem, żeby był gotowy na to, żeby postawić tam namiot. Spróbowałem właśnie przed chwilą piwa, które tutaj <laughs> rok leżakowało w puszce i jest słabe. I chyba jest tak samo słabe, jak było słabe. <laughs> Nic się nie zmieniło. No i tyle. Z Jagodą chyba sobie teraz pójdziemy na spacer, zamknąć tam bramę daleko i idziemy coś zjeść. Do jutra, na razie.